Krakersy na jeden kęs. Znakomicie pasują na przykład do wina. Proste w wykonaniu, bardzo elegancko prezentują się na stole. Kolejny pomysł na przystawkę z marynowanego lub wędzonego łososia. Przepis na marynowanego łososia znajdziecie na stronie talerzpokus.tv. Krakersy smaruję serkiem naturalnym. Układam kiełki brokuła i kawałki łososia. Na części krakersów układam na łososiu kapara, na innych po połówce oliwki, a na pozostałe ćwiartkę pomidora koktajlowego. Koniecznie wypróbujcie ten pomysł. Możecie też dodać swoje ulubione dodatki. A po inne przepisy zapraszam na stronę talerzpokus.tv.